Witam. trzydziestego. trzydziestego grudnia. E, te gołębie w górze. Już powiedzmy takie z dwadzieścia minut są w górze. Mróz straszny. No tak jak tego, no trochę śniegu. Tak jak widać na dachu jest trochę przysprószony śniegiem. A już będą szły na dach. Sześć. Sześć z dziewięciu, ostatnie młode. E, wczoraj wysłałem tam koledze trzy. Za chwilę przyjedzie tutaj kolega sobie też odebrać. Ale to ostatnie młode jakie, e, jakie są. E, jest ich sześć w górze. No i te tiplery angielskie są normalne, tych nie liczę. Ale tutaj tych po kirowogradzkich fajne jeszcze e, kilka gołębi jest. Wczoraj, tak jak mówię, odebrałem, raczej wysłałem do, e, tam w kierunku Mielca. E, trzy, trzy właśnie kirowogradzkie rdzawe. One tam będzie filmik z takiej samicy nad dachem, tutaj już się przy, przytrzymują. Ale raz, patrzcie się, jak flaga daje radę. Wieje fes, a te gołębie mróz e, i dodatkowo e, tym, ten wiatr taki zmienny taki jest. Tak jak widać, że na fladze on taki jest wiatr raz, raz na, na zachód, a raz na południowy zachód. Nie widać po tej fladze. A te gołębie dają radę. Czekajcie, przypauzuję. No i jestem. Tutaj trochę może lepiej zadrewnię, ale niektóre to ogonów w ogóle nie mają. Takie wygryzione te ogony. Późne te młode, niespierzone. Ale dają radę. Tam mam jeszcze wypuszczone tego najpóźniejszego lętacza. Takiego młodego po kirowogradzkich. W sumie trzy na dachu mi zostały. Trzy ze wszystkich gołębi. E, to w sumie mam dziewięć jeszcze. To jeszcze dziewięć tych gołębi jest. No, około dwunastu jest ich chyba wszystkich. Tych yy, gołębi. I tak będą latać do, do samego końca. Tutaj jeszcze jednego tutaj z tych samców takich mam wysłać jutro do Lublina. To tak, żeby go jeszcze jaszcząb nie złapał może dziś. <laughs> Jak dadzą radę, to żeby nie, nie złapał e, go jaszcząb. Ale ogólnie, ogólnie się sprawują fajne. I przede wszystkim odnajdują się na, i na śniegu. E, i wszystko prosto z klapy. Akurat cyrkulacja tego powietrza jest fajna. E, już któryś dzień z rzędu e, te gołębie będą tak wyćwiczone. No problem jest tylko tego taki, że e, żeby jaszcząb nie złapał nic. Ale gołębie będą takie wytrenowane. Wytrenowane teraz. Fajna pogoda. Na, na loty tych gołębi jest bardzo fajna e, pogoda. One od rana jeszcze nawet jeździ, pić, no i marznie cały czas wszystko. Trzeba właśnie z, rozmrażam poidła, ale, ale no ogólnie tego nawet już y, tak już mocno wieje, że te tiplery już tak jak widzicie, to one już nie idą takim ostrym lotem, już się przytrzymują przy tych gołębiach stójkowych.
Już zaczęły latać lotem stójkowym. Ja mówię, żeby się... Problem, ktoś powie długo, niedługo. No problem z długo lataniem jest taki, że za chwilę e, zwydrzy się gdzieś jastrząb, zobaczy gdzieś z daleka i jest w stanie tutaj przy, e, przylecieć. No, pokazałem flagę, bo wczoraj nawet wymieniałem na nową, <laughs> żeby nie było takiej e, fajna nowa flaga, no to ładniej zupełnie inaczej wygląda, takie barwy są fajne. No. Ale patrzcie, ja wychodzą do góry z powrotem i te gołębie idą, trochę tak może śniegu za bardzo nie ma, tak przypruszone jest delikatnie. Przypruszone delikatnie. Eee, e, śniegiem jest tak przypruszone, ale jest nieprzyjemnie. Przede wszystkim mroźnie, jest taki wiatr mroźny. No to się fajnie. Ten tutaj samiec taki, jeden taki e, e, po kirowogradzkich jest e, na białym, tak chyba ma chyba z osiem piórek wrzucone w ogonie. E, tutaj jest po prawej stronie, ostatni z prawej. O, jutro e, prawdopodobnie miały jechać dzisiaj, ale tam kolega nie dał rady od, odebrać, to pojadą jutro, w Sylwestra, będą na Nowy Rok, jak znalazł. E, także tam ci, co koledzy tam oglądają, no to, no to e, o, żeby czasem to już kury tak słyszę, jak już tego, no to nieraz, nieraz jastrząb mi przyleci, jak pójdzie z wiatrem, to tylko się zasypie z nich. Pierze i, i tyle. Ale <laughs> na obrotach są niezłych. I ktoś mi tam gdzieś tam w komentarzach, a sto gołębi jeden lata. No to jest dziewięć gołębi i sześć lata. No to te, powiedzmy, te trzy siedzą, już nie chcę ich gonić, nie, ale to takie późne młode i to mieszanka wszystkiego jest. I przede wszystkim gołębie najlepszych już nie ma. Najlepszych te, co zostały, dlatego latają o tej, o tej porze roku, no bo jakby się nawet coś stało, no to już takiego żalu wielkiego nie ma. A, a ja mówię, no, no to ja statystycznie, no to może każdy sobie tak obliczyć, jedna, jedna trzecia e, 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 siedzi, no trzy na, na dziewięć. A wczoraj, no tak ja mówię, tamte fajne, takie wybitne lotniki poszły, dwie samice. I gdzieś mam film, one y, walnęły przy takiej pogodzie wczoraj, e, przy takiej pogodzie zrobiły godzinę. Mam film, nawet już nie dałem rady ustać tutaj, to przez okno dachowe w domu. <laughs> W domu je obserwowałem, bo się ładnie tak ustawiły właśnie na, w tamtym miejscu. Same, no to one tak właśnie, e, e, no nie było może takiego też mocne, mocnego wiatru, takiego bocznego, no to ustawiły się ładnie i, e, no i godzinę sobie e, zrobiły taką, no, no taką godzinkę sobie zrobiły dwie samiczki z kirowogradzkich. E. Wcześniej tiplery dosiądą. Patrzcie się, jak one mają opór wiatru.
Angliki jak nie dają rady, te tak samo poszły już dołem. Te już też poszły. A już taki mocno, e, taki lot, taki e, e, wysiłkowy taki, taki. E, widzicie, jak tną, tną lot. Jeszcze je może podbić do góry. To jeszcze nie ostatnie słowo, chociaż mogą, no to tak różnie. Ale ładnie idą do góry, siadają, fajnie. No i mówię, no tak, tak będą przetrenowane. To jeszcze, tak jak mówię, jeden z samców e, pójdzie jutro e, do, do Lublina. E, ten na białym ogonie. No i wypycha je z powrotem do góry. Raz krócej, raz dłużej, no ale warunki też są takie specjalne. Nie są takie sprzyjające warunki, ale taki wysiłkowy trening mają. Na, przed śniadaniem, bo to jeszcze nic nie jadły dziś i nic nie piły. Właściwie zapomniałem wczoraj roz, rozmrozić, raczej zabrać, wylać wody i, i za późno poszedłem, no już była przemarznięta, to już zostawiłem dzisiaj, muszę im właśnie rozmrozić i, e, i dać im właśnie poidła, bo nie mam nawet zapasu takiego poideł e, do przodu, ale wieje fest. No to tak pokrótce dla tych, co mówili, że aha, sto jeden lata, no to, no to na koniec, no to jeszcze ostatnie, tak jak mówię, ostatnie gołębie, które, które są. Jutro pojadą, tak jak mówię, jutro, no i praktycznie już, już, e, już nie ma. Już nie ma gołębi. Rozjadą się jeszcze tam, powiedzmy, tam jeszcze kilku kolegów, którzy przyjadą, ale to z daleka. Z daleka. E, no, sytuacja z tą wysyłką, ci jak pracują. Jak do, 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 dobija do samej, do samej praktycznie linii tuj, na trzy metry od ziemi. Ma je wszystkie, we wszystkie strony je. We wszystkie strony je tak. O, odwrócą. A nie. Idą już na dach. Niech siądą, tak jak mówię, no szkoda tych gołębi. To co wylatały, to sobie polatały. Ale patrzcie, jak tiplery, normalnie idą tiplery lotem stójkowym. Przeszły na lot stójkowy. Jest pół na pół z, z tymi gołębiami stójkowymi i nawet tiplery już latają e, lotem stójkowym. Już dojdą do tego. A niektórzy to, ja bym pokażę, tu taki ten właśnie, który mam, o, to ten samiec, który jest tego, to wielki gołąb jest. I on daje radę na takich warunkach. Daje radę, nie, to nie są, bo tutaj tą górą to są takie dwa krótkie gołębie, nie? Ale e, te pójdą jeszcze pewnie do góry. Patrzcie się, jaka je. To jeszcze pewnie pójdą do góry. Jedno z Kirowo, wszystkie, nie, no to jedno nie. Ale jedno z kirowogradzkich i te gołębie dają radę.
Dobra. Pozdrawiam, bo tu pewnie mówił, dzwonił przed chwileczką, że za pół godzinki będzie, no to zaraz tutaj pewnie ten kolega przyjedzie odebrać sobie. E, to pójdą jeszcze do góry. Patrzcie się, jak, jak prądy je unoszą. Te leciutkie gołębie to idą do góry same. To jest gołąb e, po jasnobokich. Pójdą do góry. Po jasnobokich to są gołębie. Dobra. Pozdrawiam, trzymajcie się. O, sarny. Nie wiem, czy je dam radę namierzyć tak daleko. Czekaj, bo tam za u kur są, a, nie wiem. Nie. Poszły tutaj do, z boku do wikliny. Już nie widać. Także pozdrawiam. Eee, jakbyśmy ci, co nie, już nie będą oglądać, to em, szczęśliwego nowego roku. Ja to tak, u mnie gołębie latają do samego końca. I e, szampańskiej zabawy. No i do następnego roku. W następnym roku będziemy działać już. E, za chwileczkę też e, jadę po nowości do, do hodowli. E, także e, takie zmiany. Zmiany w życiu muszą być. Córka nawet mi mówiła, a tata zostawiłby sobie, tak, tak, tak mądrze powiedziała, zostawiłby sobie tak dla fanu, tak dla, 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 dla przyjemności, takich kilka gołębi, żeby nie likwidował. No ale, ale decyzja już zapadła, a tak w sumie mądrze, jak na, na dziewięciolatkę, no to fajne, tak, że, że tak powiedziała, ale no niestety warunki nie pozwalają na, na e, nie da się wszystkiego, no i to tak z czegoś trzeba zrezygnować. Także pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.